Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Profi. Gramy dalej w Wiedźmina. Ciemno się już robi za oknem. Ten odcinek nagrywam bezpośrednio po tamtym. Yy, dobra, co my tu mamy? Myślę, że powinienem poszukać tropów na własną rękę. Z tego co pamiętam, to nie to.
Nie znasz magika jakiegoś, co od...
Ten ziomek ma coś nam do powiedzenia.
Witaj. Dzięki.
No, on już nam powiedział chyba. <laughs> Dobra, to nie. To też nie. O Jezu, nie chciałem z tobą gadać.
Bardzo kurwa śmieszne.
No. W chuj. Siemko. Mm, to mnie nie interesuje. To też jest ta misja. Dobra. Czyli idziemy do karczmy. I podobno on jest tylko wieczorami, więc... <clears throat> Skoro wieczorami, to trzeba będzie... Trzeba będzie się do wieczora pomedytować.
Ciśnie mnie, sam rozumiesz. Popytaj w misiu Kudłaczu. Tam zawsze jest ktoś, kto ma broń do sprzedania.
Dobra. Do południa, do zmroku. Dobra.
Dobra, i powinniśmy mieć tutaj posłańca. Gdzieś on powinien tu być. No i jest.
O co chodzi?
Napijesz się ze mną?
Jasne, w to...
Jeden. Jeden na luzie.
Ojej, a cóż...
Chcę sprzedać bro...
Podychę za sztukę.
Umowa stoi.
No okej.
Dam sto orenów za informację, kto płaci za brosze.
Wynoś się, nic... Za... Wynoś się, nic ci nie powiem.
Okay. O, i właśnie. To by było na tyle. Czy ty masz, ziomek, coś do powiedzenia?
Bywaj.
No i najgorsze jest to, że on już nie będzie chciał ze mną gadać. Dobra, idźmy do detektywa. On już powinien... Powinien już chyba po... mieć trochę czasu minęło, więc w sumie powinienem móc iść do niego i już z nim o tym pogadać.
Spać mi się chce.
Nie, to niemożliwe.
No najgorsze jest to, że tą misję miałem już zrobioną. To z tym pierdzielonym... Nie ma mnie!
Nie, to się nie klei.
Przyjdę za dwadzieścia minut.
Jesteś wreszcie.
No jestem.
Ano jestem.
Wiem już wszystko. Kalkstein współpracował z Baraniną. Mam na to niezbite dowody.
O co znowu chodzi?
Zwabimy ich w zasadzkę. To będzie niebezpieczne. Zbierz sprzęt, przygotuj się. Przyjdź, jak będziesz gotowy.
Pomyślimy.
No jestem gotowy.
Tak?
Chciałem spytać o dowódcę Gwardii Królewskiej.
Widziałem go jakiś czas.
Jak to?
Tak to. Wszyscy w mieście wiedzą, że dowódca gwardii nienawidzi wszelakich dewiantów.
Rzeczywiście wszyscy.
Tak?
Podejrzewam
Mów, Geralt.
Pasera Talara.
To faktycznie tajemniczy gość. Na pewno ma jakieś brudne sekrety.
Jak każdy.
Racja. Tylko czy jego sekrety nie są wyjątkowo paskudne? Dobrze byłoby wiedzieć, co ukrywa, ale moimi głównymi podejrzanymi pozostają Kalkstein i Baranina.
Podejrzewam
Mów.
kapitana Win...
Mało prawdopodobne. Nawet jeśli maczał palce w uwolnieniu magistra, to jest tylko przekupnym gliną, nikim więcej.
Jak nie matka, to telefon, nie?
Skoro bierze łapówki od salamandry.
A kto nie bierze? W tym mieście tylko ryby w jeziorze i to dlatego, że wszystkie pływają brzuchami do góry. To żaden dowód. Szkoda na niego czasu. Zaj...
Dobra.
Podejrzewam kupca Lojwa.
Mów. Ma dużo pieniędzy, wielkie możliwości i na pewno realizuje jakiś swój plan. Znam ludzi jego pokroju, mogą kupić każdego. Mają w kieszeni dworzan, straż, królewskich urzędników. Tak, Leuvaarden mógłby być szefem Salamandry.
Który numer na twojej liście podejrzanych?
Numer trzy. Pomęcz go trochę, ale ważniejsi pozostają alchemik i barani.
Podejrzewam...
Mów.
Okej.
Nieważne.
Okay. O. <laughs> e, czekaj, czekaj. Prr, man.
Tak?
Dostrzeg...
Wiedźminie, nie zrozum mnie źle, ale to nie jest moja pierwsza sprawa. Zbrodnia to mój żywioł. Siedzę w tym bagnie od lat.
Hmm.
To wyjdź z niego, bo się utopisz.
Znam się na tym, co robię. Ja ci nie podpowiadam, jak za...
Ja radzę sobie.
Zaręczam ci...
Od jakiego...
Mów śmiało.
Chodzi o ciebie.
Mów jasno, bez owijania w...
Ostatnio mój medalion drga, gdy tu wchodzę.
Amulety ochronne. Muszę uważać. Zbiry salamandry...
Drga naprawdę silnie.
Bo to nie byle jakie amulety. Zrobił je mak o stopniu mistrzowskim. To nie jakieś tam kości z penisa świętego Lebiody, czy inny bazarowy chłam.
Być może, ale to nie wszystko.
Tak?
Muszę ostrożnie wybadać detektywa. To tak. Okej. Coś tam było, żeby jeszcze... To to swoją drogą, to swoją drogą. A, dobra. W sumie to mogę tam wejść z powrotem, nie?
Dobra, no ja jestem gotów w sumie, tak?
Tak?
Jestem gotów.
Dobrze, dobrze. Musisz zniszczyć zbrojne ramię salamandry.
To nie będzie łatwe.
Hmm, prosta dedukcja.
Z Baranina. To była ta misja właśnie. To było to. Ich tam wyleci w cholerę. Ich tu wybiega w cholerę. F pięć to podstawa.
Pracowity dzień.
Ekwipunek. Dobra.
Czego? Rozgryzłem.
Słuch.
Pracujesz dla...
Masz.
To ciebie wy...
Przegiął.
Wypruję ci flaki, sukinsynu!
A co to?
Kurde, tak blisko, nie? Oni się zbugowali jeszcze na drzwiach. Kurde. Nie wierzę, nie? Ajajajajaj. Dobra, to na pewno.
Gdzie mnie pogrzebią, kiedy umrę?
Kurde.
Rozgry... Pracuj. To ciebie
Przegiął.
Pożałujesz! Trzeba było zwiewać, gdy nadarzała się okazja. Poślę cię do grobu.
No i patrzcie, nie? Już mam tak mało hapsa.
Zatłukę cię jak psa!
Dobra. Uff, kurde, nie wierzę, nie? Shit. Jezus. Dobra. Jezus. No przecież zginął. Czy spierdolił? A, dobra. Już wiem czemu, bo on poleciał do tego, do Baraniny. Do domu tego detektywa. Coś fajnego jeszcze leży gdzieś, kogoś. O, tu.
Dobra. Jeszcze zejdźmy na dół. Pochodnia. Kurde. Mnie wkurzają. Ja nie wiem, naprawdę, kurde. Jak ja do nich pukam do pokoju, to czekam. Ale nie, oni muszą zapukać i wpierdalać się od razu na chama, nie? Jakby kurwa ich pokój był. Muszę zamek założyć, naprawdę. Kurwa kupię zamek i założę zamek u siebie do, do pokoju. Się nie da z nimi. Co kocie?
Czuję, że
Jedyne, jedyne normalne kurde zwierzę w tym domu, poza mną. To będzie fajnie.
Tak.
Zabiłem.
Świetnie, to powinno przetrącić kręgosłup.
Nie znalazłem przy nim żadnych dowodów.
Ostateczne dowody wyciągniemy z martwych łap Kalksteina. To on jest głównym pomagierem Azara Javeda.
Widzę, że ma...
Tak, zwabimy go w pułapkę. Wiem, że interesuje się sprawą wieży na bagnach. Spróbujmy to wykorzystać. Porozmawiaj z nim. Na pewno połknie haczyk. Ja będę na ciebie... Geralt, zbliżamy się do końca naszych poszukiwań.
Podziel się więc szczegółami.
Musimy zdobyć to, co jest ukryte w wieży. Wszystkie notatki i księgi. Użyjemy ich jako przynęty na nasze...
Jak konkretnie chcesz ją...
Mam tu kamień, który jest kluczem do wieży, albo częścią klucza.
Dobra, spoko. On będzie na nas czekał tam, a my tu dostaniemy teraz chyba w pierdzie, z tego co pamiętam. Czy nie tutaj? A nie. Okej. Zapisujemy. Yy, dobra, tu gdzieś były umiejętności do rozdania, nie tutaj, to tak sobie wejdziemy.
Zaschło mi w gardle.
O, tutaj. Mam jakieś punkty w ogóle do rozdania? Chyba nie. Dobra, mamy jeszcze chwilę czasu. Spróbujemy jeszcze raz te drzwi.
A, trzech kawałków potrzebuję, no spoko.
Kurwa.
Też kobieta. Ojku, jak ja biegnę dookoła.
Panie.
Mogę rzucić.
Proszę.
Bywaj. Mogę.
Proszę.
Bywaj.
A czemu jeszcze raz ciebie kliknąłem, jak nie chciałem?
Można coś.
Pracuję tylko dla braci zakonnych.
Bywaj.
Cwaniak. Dobra, idziemy na godzinę tutaj. A, dobra. Zapomniałem, tu je można rozdać, no jasne. Cicho, kocie, zaraz. Też musisz taka być jak moi rodzice. No i okej. Medytacja jedną godzinę. Dobra, już chyba dzisiaj nic nie zdążymy zrobić więcej, tak więc żegnam się z wami bardzo serdecznie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.